Podział.
In your vision, Harrison Sheffield was in this room, right?
W pani wizji Harrison Sheffield był w tym pokoju?
Yeah.
Tak.
And you said something else was in here with him.
Było tu coś jeszcze?
What is it? What do you see?
Co pani widzi?
You know the little girl he was seeing?
Dziewczynka, która mu się ukazywała.
It was me.
To byłam ja.
It's done.
Dopełniło się.
Final case log. The police have no leads on Harrison Sheffield's death.
Policja nie potrafi wyjaśnić śmierci Harrisona Sheffielda.
We've provided them with our report.
Dostarczyliśmy im nasz raport.
At the reading of his grandfather's will, Robert Sheffield learned he'd been disinherited.
Podczas odczytywania testamentu Robert Sheffield dowiedział się, że został wydziedziczony.
His body was found floating in the reservoir that bore his family name.
Jego zwłoki znaleziono na brzegu zalewu.
Mister Harley, you've been a naughty boy.
Panie Harley, był pan niegrzeczny.
What's this? Take him away.
Co jest?
Case log addendum.
Śledztwo doprowadziło do aresztowania Johna Harleya.
The subsequent investigation led to the arrest of John Harley. Prager out.
Both science and theology agree that we are bound by the elements of nature.
Naukowcy i teolodzy zgadzają się, że jesteśmy związani z naturą.
Yet there is an abundance of evidence which suggests that some human spirits may operate after death in a realm as yet unknown and inaccessible to the living.
Nie ma jednak dowodów, że niektóre ludzkie duchy żyją po śmierci w świecie niedostępnym dla żywych.
For Psi Factor, I'm Dan Aykroyd.
Dla czynnika Psi Dan Aykroyd. Wersja polska na zlecenie H B O Polska M Studio. Tekst Katarzyna Klimkiewicz. Czytał Paweł Straszewski.